Bójcie się Boga i oddajcie Mu chwałę!
Apokalipsa dzień po dniu. Pilny list z nieba. Objawienie Jezusa Chrystusa, które dał mu Bóg, aby ukazać swym sługom, co musi stać się niebawem i co On, wysławszy swojego anioła, oznajmił przez niego za pomocą znaków słudze swojemu Janowi. Apokalipsa, rozdział 1, wiersz 1. 2 sierpnia 1939 roku Albert Einstein we współpracy z innymi fizykami napisał do prezydenta Franklina Delano Roosevelta, ostrzegając przed niebezpieczeństwem związanym z rozwijaniem przez nazistowskie Niemcy broni opartej na radioaktywnym uranie. List, który później został sprzedany na aukcji za ponad 2 miliony dolarów, skłonił Roosevelta do rozpoczęcia projektu Manhattan, który zaowocował opracowaniem nowej broni jądrowej. List ostrzegawczy zawarty w Apokalipsie jest nieskończenie bardziej wartościowy. Już w pierwszym wersecie widzimy, że jest to wiadomość pochodząca od wszechwiedzącego, wszechmocnego i wszechmiłującego Boga Wszechświata. Jest to wiadomość zawierająca informacje, których nikt poza Bogiem nie mógł przekazać, ponieważ nikt poza nim nie posiadał tej wiedzy. Jak zauważył apostoł Paweł, nie otrzymałem jej bowiem ani nie nauczyłem się od jakiegoś człowieka, lecz objawił mi ją Jezus Chrystus. Galacjan 1:12. Ponadto należy zauważyć podobieństwo do słów proroka Daniela, któremu wiele wieków wcześniej Bóg również wyjaśnił proroctwa apokaliptyczne. Jest jednak Bóg w niebie, który odsłania tajemnice i On oznajmia królowi Nabuchodonozorowi, co nastąpi przy końcu dni. Daniel 2:28. Mamy również wgląd w łańcuch komunikacji w niebie. Bóg Ojciec przekazał wiadomość Bogu Synowi, przez którego została ona oznajmiona, co w oryginale greckim oznacza przełożyć na język symboliczny lub wyjaśnić. Chrystus, pośrednik, drabina, naprawiciel wyłomów, umieścił Boże przesłanie w kategoriach, które mogliśmy zrozumieć. Następnie przekazał je swojemu aniołowi, który objawił je apostołowi Janowi. Jan przedstawił je Kościołowi chrześcijańskiemu, po czym ostatecznie dotarło ono do nas. Natychmiast otrzymujemy pierwszy z 7 przykładów. Zobacz, Apokalipsa, rozdział 1, wiersze 1 i 3, rozdział 3, wiersz 11.
rozdział 22, wiersze 6, 7, 12 i 20, wskazujących na to, czego dotyczy to przesłanie, bliskości przyszłych wydarzeń. Jest w tym jakaś nagląca potrzeba, alarm. W Księdze Objawienia dominują siódemki. W Biblii liczba 7 reprezentuje spełnienie, wykonanie. Wydarzenia, które zamierzamy przeanalizować, z pewnością się wypełnią. Czy jesteśmy gotowi? Pomódl się ze mną. Kochający Ojcze, pozwól mi uważnie zapoznać się z tym naglącym przesłaniem z nieba, abym przygotował się na rzeczy, które wkrótce wydarzą się na naszej planecie. Do dalszego studiowania Księga Jeremiasza, rozdział 1, wiersz 9, Księga Ezechiela, rozdział 3, wiersz 17. Drugi list do Koryntian, rozdział 3, wiersz 2.
Radio Christian Culture, twój chrześcijański głos.
Muzyka, która podnosi. Słowo, które zmienia. Treści, które inspirują. Bez reklam, bez kompromisów, w mocy słowa. Jesteśmy Twoim radiem chrześcijańskim. Zawsze blisko serca, zawsze z przesłaniem. Chcesz być na bieżąco? Nie przegapić nowości? Wystarczy jedno kliknięcie. Subskrybuj Polskie Radio Christian Culture już teraz. Wejdź na nasze kanały YouTube. A jeśli chcesz otrzymywać codzienną porcję duchowej inspiracji, wyślij SMS o treści radio na numer 697 473 741. Polskie Radio Christian Culture. Dla Ciebie, dla Jezusa, na każdy dzień.